Cześć! Dzisiaj chciałem Was zaprosić na rozmowę na temat jednego z fajniejszych narzędzi, które można wykorzystać do tego, żeby sprawnie budować zespół, motywować pracowników, rozwijać, angażować. W zasadzie nie znam tematu, gdzie to narzędzie by nie znalazło swojego zastosowania, a jest nim rozmowa okresowa roczna. Bardzo fajne narzędzie, bardzo ciekawe, widzę olbrzymie pole zastosowania. No to tu się rodzi pytanie, czemu szefowie mają taki opór przed stosowaniem go? Tak dużo daje, to czemu szefowie nie chcą z niego korzystać? I powiem Wam, zastanawiałem się kiedyś nad tym bardzo mocno, zacząłem rozmawiać z uczestnikami warsztatów, jak oni to widzą, jak oni się z tym czują, co by potrzebowali, czego by nie potrzebowali. I wyszła mi tu jedna bardzo ciekawa zależność. Otóż okazuje się, że bardzo dużo osób, szefów i pracowników stresują się przed tym spotkaniem. No i teraz popatrzcie, mam tu taki wykres, który przygotowałem na potrzeby naszego spotkania. Po lewej stronie macie szefa, po prawej stronie macie pracownika. Macie taką ładną, uśmiechniętą buźkę, która ma sygnalizować to, że ta sytuacja, to spotkanie ma być dla nich fajne i ciekawe. No to w takim razie co się takiego dzieje, że to coś właśnie zamienia się w takiego smutnego pana? Co tam tak naprawdę się dzieje? No i co się okazało? Okazało się, że to, że szef jak ma świadomość tego, że nie wiem, za miesiąc czasu będzie miał te rozmowy, zaczyna się denerwować. No i tu jest pytanie, czym tak naprawdę się szef będzie denerwował? A mianowicie, jak uzasadnić pracownikowi, że to, co chcę mu opowiedzieć, że mam rację. No i szef zaczyna szukać argumentów, w jaki sposób przekonać pracownika do tego, że ta zmiana, którą on widzi, jest uzasadniona. I teraz szef, nie mając narzędzi, nie bardzo też wiedząc, co powiedzieć temu pracownikowi, no do czego będzie dążył podczas takiego spotkania? Do tego, żeby ono było jak najkrótsze, jak najpłytsze. Bardzo często się spotykam z tym, że tak na wszelki wypadek to ja mu wypełnię wszystko i dzięki temu, że mu wypełnię wszystko, oczywiście w formule pozytywnej, on wyjdzie zadowolony, nie będzie chciał za dużo rozmawiać, a ja będę miał święty spokój. I faktycznie to jest taki moment, taka sytuacja, kiedy należy sobie zadać pytanie, czy jest sens przeprowadzać rozmowy okresowe, roczne. Bo z mojego punktu widzenia w takiej sytuacji absolutnie nie. Mamy też pracownika. Pracownik też doświadcza stresu. Czemu? Bo on nie wie, co się dowie na swój temat. On sobie zadaje pytanie, co ja usłyszę. No i teraz mamy dwóch ludzi, którzy w pewnym momencie mają się spotkać i nie dziwcie się, że te rozmowy są krótkie, suche, oschłe bardzo często, albo przyjemne, fajne, pogadajmy o pierdołach. Ja pamiętam ze swojego doświadczenia, Kiedy mój szef mnie kiedyś zaprosił na takie spotkanie, na rozmowę roczną, kompetencyjną, mówi: Tomek, to co ja mam ci wpisać? Nie? Ja mówię, wiesz co, to wpisz mi to, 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 to. I on po prostu przepisał te słowa, które ja chciałem. I ja mu zadałem to samo pytanie, to powiedz mi, co ja mam tobie wpisać? I on w tym momencie wpisał jakąś tam swoją historię. I faktycznie dzisiaj z perspektywy czasu, kiedy patrzę na to, uważam, że to nie ma sensu. Druga rzecz, popatrzcie, czasami się zastanawiamy, no dobra, no skoro żeśmy już zrobili tą rozmowę, przegadaliśmy ją, to czemu ta rozmowa tak naprawdę po roku czasu nic nie wnosi? Co się dzieje? Pracownik ma tą energię zaraz po rozmowie i gdzieś do miesiąca czasu ta energia wygasa, on jest przywalany różnymi dziwnymi tematami życiowymi i te cele rozwojowe, które były postawione podczas tego naszego spotkania, one gdzieś tam umykają. No i teraz popatrzcie, co się dzieje. Czas leci, nie? Jeden kwartał, drugi kwartał, trzeci kwartał i znowu wracamy do punktu wyjścia. I dlatego nie dziwcie się, że niektóre firmy wychodzą z takiego narzędzia, które się nazywa rozmowa kompetencyjna, czy tam rozmowa okresowa, roczna, bo uważają, że to nie ma sensu. I powiem Wam tak, w takiej formule jak najbardziej nie ma to sensu. Czy da się coś z tym zrobić? Tak, i tu chciałem Wam pokazać pewne narzędzie, które ja zawsze rekomenduję. Bardzo proste, oczywiste, łatwe. No to należy je tylko zastosować. A mianowicie tak zwany przegląd kompetencji. Na czym to polega? Jak ustaliliśmy sobie już te cele roczne, to teraz ja co kwartał spotykam się z pracownikiem i podczas tego kwartału rozmawiam z nim na temat tego, co żeśmy sobie wyznaczyli w tej ocenie rocznej, czy tam rozmowie kompetencyjnej rocznej. I teraz po kwartale spotykam się z pracownikiem i rozmawiam z nim, w jakim miejscu jesteśmy, co się mu udało zrobić, czego z mojej strony potrzebuje, jak ja to widzę, jak ja to oceniam. Bo są na przykład takie elementy rozwojowe, nie wiem, stawiamy przed pracownikiem cel typu, nie wiem, lepsze radzenie sobie ze stresem, nie? E, mocniejsze budowanie postaw asertywnych, nie? Budowanie atmosfery zaufania albo zwiększenie zaangażowania pracownika. To są obszary miękkie i bardzo często jest tak, że pracownik może tego nie widzieć, nie czuć, czy on to dobrze robi. I to jest taki moment, kiedy tym bardziej on powinien dostać tą informację zwrotną. I teraz zobaczcie, jeżeli ja takie spotkanie będę z nim robił co kwartał, nie? Czyli mamy pierwsze spotkanie, drugie spotkanie, trzecie spotkanie, no to moje pytanie teraz do Was jest takie. Jak myślicie, czy ten lęk, który się pojawia przed szefem, jak uzasadnić, jak wyjaśnić, co powiedzieć, jak zakomunikować, jeżeli on się teraz z pracownikiem spotka trzy razy w roku, Czy ten lęk będzie u niego występował? Czy będzie się już czuł taki silniejszy i pewniejszy, że wie, co ma powiedzieć? Z mojej praktyki mogę Wam powiedzieć, że te firmy, które przynajmniej ja prowadzę i zachęcam ich do zmiany tego modelu i właśnie usystematyzowanie tych rozmów zdecydowanie poprawiają jakość ich, a co za tym idzie, bardzo mocno usprawnia się po pierwsze relacja szef-pracownik, jak również wzrasta efektywność działania u pracownika po takim spotkaniu. Jaką korzyść ma szef? Szef ma mianowicie taką korzyść, mam fakty, mam konkretne sytuacje, momenty z całego tego roku, mam o czym porozmawiać z pracownikiem. A jaką korzyść ma pracownik? Wiem, nad czym mam pracować. Na pewno doskonale wiecie o tym, ale jeszcze tutaj tak przypomnę tylko, podstawą udzielania informacji zwrotnej są fakty. Jeżeli chcesz docierać do pracownika i chcesz budować z nim zmianę, on potrzebuje tych faktów. Reasumując, macie przed sobą wspaniałe narzędzie. Ja jestem wielkim fanem ocen, uważam, że dają bardzo dużo dobrego. Tylko trzeba jeszcze jedną rzecz zrobić. Trzeba ten okres informacyjny bardziej podzielić na kawałki. Wydaje mi się, że raz na kwartał jest dobrym okresem na to, żeby usiąść z pracownikiem, pokazać mu te obszary do zmiany, do wzmocnienia i to będzie skutkować tym, że on wtedy będzie wiedział, nad czym ma pracować. Mało tego, zbudujecie wtedy jeszcze silniejszą sylwetkę lidera, jeszcze silniejszą sylwetkę przywódcy. Jeżeli teraz to, co Ci pokazałem, jest dla Ciebie ciekawe i atrakcyjne, naciśnij lajka. Jeżeli chcesz być na bieżąco z tym materiałem, który nagrywam, naciśnij subskrybuj. Zapraszam na kolejny odcinek, który już będzie w przyszłym tygodniu.